Wadowicki Park Miejski liczy już 100 lat. Z tej okazji w niedzielę 31 sierpnia gmina Wadowice organizuje imprezę, podczas której będzie okazja do świętowania tej rocznicy. Będzie wiele konkursów, gier, zabaw skierowanych głównie do dzieci i młodzieży. Jedną z głównych atrakcji będzie godzinny pokaz naukowy Chemiczny Miszmasz. Na kortach tenisowych zostanie rozegrany turniej tenisa ziemnego, który rozpocznie się już w piątek o godzinie 16. W programie niedzielnych uroczystości zaplanowano występ dzieci ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Wadowicach, Szkoły Podstawowej w Babicy oraz z Ogniska Pracy Pozaszkolnej w Wadowicach. Park Miejski w Wadowicach założony został w 1912 roku na wykupionych przez Radę Miejską terenach, na południowym wzgórzu Wadowic, tzw. Górnicy. Jest on dziełem ludzi skupionych w Towarzystwie Upiększania Miasta Wadowic i okolicy. Pierwszym prezesem TUMWIO był ówczesny burmistrz Wadowic Jan Iwański, zaś po jego śmierci burmistrz Franciszek Opydo. Wytyczono ścieżki, zasadzono drzewa, utworzono plac zabaw. W 1913 roku rozpoczęto budowę schroniska Górnica oraz dwóch drewnianych altan. W zacisznym zakątku parku w 1915 roku wzniesiono kapliczkę Matki Bożej. Okres międzywojenny to rozkwit parku miejskiego. Schronisko wzbogaciło się o piękną werandę, powstała trzecia murowana altana. Rok 1934 był szczególny dla parku, ponieważ wadowiczanie usypali kopiec, na którego szczycie umieszczono tablicę Adamowi Mickiewiczowi w stuletnią rocznicę pana Tadeusza. Jest to najwyżej położony punkt terenowy miasta, około 317 metrów nad poziomem morza. Po II wojnie światowej, wraz ze śmiercią ostatniego prezesa Czesława Panczakiewicza, działalność TUMWIO ustała. Powoli, z upływem lat, park zmieniał swoje oblicze. W latach 80. skala zaniedbań i dewastacji była olbrzymia. Wiele drzew było uschniętych lub miały połamane gałęzie. Alejki parkowe zawalone były stertami gnijących liści i śmieci. Altany zdemolowane i na wpół zgnite. Muszla koncertowa zniszczona.
Dopiero po zmianie systemu politycznego w 1990 roku i odrodzeniu samorządu terytorialnego nowe władze miejskie przystąpiły do renowacji parku. Odtworzone zostały alejki parkowe i rozpoczął się żmudny proces porządkowania i pielęgnowania zdziczałej zieleni. Wyremontowano muszlę koncertową i tak zwany domek ogrodnika. Zbudowano nowe altany parkowe, odnowiono korty tenisowe oraz zainstalowano stylowe lampy i ławki. Rozwojowi parku od wielu lat patronuje burmistrz Ewa Filipiak. Park miejski nabiera nowego blasku i jest ulubionym miejscem spotkań i wypoczynku nie tylko dla mieszkańców Wadowic. W 1999 roku powstał nowy plac zabaw dla dzieci, a w 2012 roku w miejscu starej sadzawki zrekonstruowano fontannę, która dawniej cieszyła mieszkańców i turystów na wadowickim rynku, a teraz została przeniesiona do parku.
I'll be your dream, I'll be your wish, I'll be your fantasy. I'll be your hope, I'll be your love, be everything that you need. I love you.